Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z takimi oto wielkimi siatami, czyli zabieramy się za oglądanie rzeczy, które kupiłam w lumpeksie. Haul lumpeksowy nadchodzi. Zróbcie sobie lepiej jakąś kawkę lub herbatkę, bo to pewnie nie będzie krótki film. I od razu mówię, nie będę mówiła jednostkowo, ile dana rzecz kosztowała, dlatego że zakupy są z dwóch miejsc. W jednym jest wycena, w drugim jest waga. W jednym waga jest za 95 zł za kilogram, astronomiczna kwota, najdroższe miejsce w Poznaniu. A drugie miejsce to też było 100% ceny wycenione. Także jeśli, a nie, pani odrywa karteczki, więc Wam nie powiem. W jednym miejscu zapłaciliśmy około 150 zł, w drugim 250, czyli suma to wydaliśmy 400 zł na nasze zakupy. I za chwilę sami ocenicie, czy warto, czy nie warto. Piękny róż tutaj nam prześwituje. Prześwituje, po prostu wystaje. I to jest Tom Tailor Denim, rozmiar M. Sukieneczka dla Asi. Słuchajcie, miałam możliwość zmierzenia jej i będziemy robili stylówki i przypuszczam, że raz w miesiącu stylówki lumpeksowe będą. Będę starała się robić takie zestawienie właśnie stylóweczek z rzeczami, które udało mi się kupić w danym miesiącu. Także tak stwierdziłam, że będzie najlepiej, najwygodniej, bo Wy o te stylówki pytacie i ja nie zawsze mam możliwość nagrania co tydzień. Poza tym tych rzeczy teraz będzie raczej mniej ze względu na ceny. Więc tak, raz w miesiącu będą stylówy z lumpeksu. Taka fajna, długa, w ogóle zobaczcie, ten materiał jest taki mega lejący, przyjemny. Właśnie widzę, że ona nawet jakoś super się nie wygniotła, a była naprawdę bardzo mocno zwinięta. Na guziczki, guziczki są takie małe, różowe. W ogóle mnie, nie ukrywam, że przyciągnął ten kolor, ten wzór i już szukam, żeby Wam powiedzieć, co to jest za materiał, bo jest naprawdę milutki i to jest 100% wiskoza. Także tak, Asia już pamięta, 100% wiskoza oznacza pranie w niskiej temperaturze, żeby się mi nie skurczyła ta sukienusia, ale jest naprawdę obłędna i jestem ciekawa, co powiecie, jak ją zobaczycie na mnie. Kolejną rzeczą jest taka bluza z Nike. Wzór ciekawy, musicie powiedzieć. No ale tutaj te koralowe wstawki mnie przyciągnęły. Ja lubię właśnie taki pomarańczowy neon, zresztą widzicie moje <laughs> paznokcie, prawda? Fajna, rozpinana, to jest eleczka i ona jest taka mocno dopasowana. W ogóle to jest jakaś seria sportowa, no poliestrowa, wiadomo, ale fajnie ma kieszonki na zameczek. Ja lubię, zresztą wiecie, że ja na sportowo bardzo często chodzę ubrana albo właśnie łączę style, tak jak dzisiaj jestem również ubrana. Także Super. No i zostały mi dwie rzeczy z tego miejsca. Pierwsza to jest koszula Pawła, Tomiego, eseczka. Paweł ją przymierzał, bo najpierw nie chciał w ogóle do niej podejść. Mówi, za mała będzie. No i jest idealna. W ogóle ta krata jest bardzo fajna. Ona jest taka stylizowana na flanelę. Zobaczcie w ogóle te detale. Super, super, super. I jeśli chodzi o koszulę, to no zdecydowanie polecam Wam właśnie szukać w lumpeksach, bo i cenowo się bardziej opłaca i naprawdę można znaleźć takie rzeczy. Właśnie takie rzeczy. Ostatnia już z tego miejsca i najdroższa to jest kurtka. Udało mi się, kochani, kupić kurtkę, tylko ją zapnę, żebyście zobaczyli ją w całej okazałości. Nie jest czarna, ale nie jest też jakaś zielona, niebieska czy inna. Jest w takim kolorze, to jest taki, kurczę właśnie, grafit. Właśnie widzę, że w kamerze wygląda na taki pomiędzy grafitem a brązem i to właśnie jest taki kolor nieoczywisty, jak widzicie, pasujący do wszystkiego, naprawdę wszystkiego. Firma Jack Wolfskin, czyli wiecie, jak North Face tak naprawdę. Fajny kaptur. Jest delikatnie większa, bo to jest eleczka damska. Zresztą pokażę Wam tutaj o metki, mam nadzieję, że widzicie dobrze. Na puchu, no jest rewelacyjna. Naprawdę jest rewelacyjna. Zresztą poczekajcie, tą kurtkę Wam pokażę na sobie, a co? Dokładnie z tego kadru najlepiej widzicie kolor i jak ona wygląda na mnie. Jest właśnie delikatnie dłuższa, ma taki fajny, duży kaptur, więc no rewelacja. Tu możemy sobie regulować przy rękawach. Jest też taki polarek, który zabezpiecza nam, żeby zimne powietrze nie wchodziło. Jest ona na puchu, więc już w ogóle rewelacja. Już się zapinam i Wam pokazuję, jak ja w niej wyglądam. I prezentuje się tak. Jest właśnie delikatnie dłuższa. Możemy ją sobie tutaj wyregulować i ma te gumeczki, więc możemy zrobić, żeby bardziej nam dolegała na dole lub mniej. Zaraz to postaram się zrobić. I teraz jest taka jak większość kurtek teraz z sieciówek. Jak sobie ją podwiniemy, jak sobie ją właśnie widzicie, no jest po prostu boska. Ja się bardzo cieszę, że ją znalazłam, że ją dorwałam. Chwilę się zastanawiałam nad zakupem, ale finalnie jestem jej właścicielką. Przechodzimy do drugiego miejsca i tutaj mamy kolejną koszulę pawełkową. Kolejny Tommy, więc super. Tym razem emeczka i to jest custom fit, cokolwiek to znaczy. W ogóle jakość. Rewelacyjna jest ta jakość. I zobaczcie w ogóle, jak fajne tu ma, o, taką wstaweczkę przy guziczkach. No detale, no to właśnie mają marki droższe, marki premium.
A fajnie je kupować w lumpeksach, nie ukrywajmy. Kolejna koszula i chyba już ostatnia rzecz Pawełkowa i to jest koszula, którą akurat ja przechodząc przez, wiecie, wieszaki męskie, tak chwyciłam ją. Patrzę, Levi's. Mówię, a czemu Paweł jej nie chwycił? Tym bardziej, że ma super kolor. Nie ukrywam, że sama bym chciała mieć taką. Może będę mu podkradać. Oczywiście, jeśli się zgodzi. Tak, 3 koszule w kratkę i 3 markowe, Levi's i 2 razy Tommy. Tu w ogóle zobaczcie, jakie ona ma śmieszne guziczki. Takie ma i one są metalowe, a w środku mają farbę i napis Levi's. Bardzo, bardzo fajna i też naprawdę milutka. Także Paweł już chyba koszul ma full. Wydaje mi się, że full. Tutaj jest rzecz dla Kuby i słuchajcie, znalazłam ją w damskich bluzach. Także szukajcie po różnych działach różnych rzeczy. Air Max Nike, mówię, pierwsze co chwyciłam, mówię, ale fajna, biorę dla siebie, nie? A potem patrzę, 1,28 m, 1,37 m, czyli dokładnie kubusiowy rozmiar. Zobaczcie, bardzo fajna, takie ma tutaj na łokciach wstawki, o, takie, mam nadzieję, że to widzicie. I jest ona czarna, rozpinana, czyli taki klasyk zupełny. Tutaj są moje jakieś rzeczy. I tak, zdecydowałam się wziąć takie spodnie, to jest ta firma Ellesse i one są delikatnie zniszczone. Od razu mówię, to jest polar. Muszę je na pewno odmechlić w kroku, bo to wiadomo, mają takie wstawki, lampasy, tak, dobrze mówię? Pudrowo-różowe, tu z napisem i wiecie co, ten napis się trochę już łuszczy, tak to nazwę, bo wiecie o co chodzi. On delikatnie schodzi, przez to, że właśnie był gumowany na tym materiale. I ja się zdecydowałam je wziąć mimo ceny, dlatego że ja je kiedyś oglądałam w sklepie i one kosztowały chyba 250 czy 300 zł, jakoś tak były mega drogie. Przez to, że w ogóle rzeczy polarowe są dość drogie, jeśli są oryginalne. I jak zobaczyłam je w lumpie, mówię, dobra, no 30 zł to jest dużo, no nie ukrywajmy, za stan tych spodni to jest dużo, ale ja podjęłam ryzyko, stwierdziłam, że dobra, trochę Paweł mi pomógł, bo już je odniosłam raz, ale powiedział, mówi, dobra, no jak będziesz nosić, to bierzemy, no to bierzemy. Wypiorę je zaraz, odmechacę i będę w nich śmigać, bo wiecie co, u nas się zrobiło dość zimno. Ja myślałam, że tu zima już odchodzi, <laughs> a ta zima to wcale nie ma zamiaru jeszcze odejść. No ale w końcu mamy dopiero styczeń. Kolejna asiowa rzecz to jest taka bluza The North Face. I tak, jak zauważycie, ja kupuję właśnie w lumpeksach sporo oryginalnych rzeczy. Tutaj ona jest eleczka. Wiecie co? Właśnie zobaczyłam, że to jest... Zobaczcie, co jest napisane.
The North Face Boys L, czyli to jest rozmiar dla dzieci L. A ja wiecie, szybko, szybko, szybko to przymierzyć, to przymierzyć, sprawdzić, czy nie ma dziur, czy nie ma jakichś mankamentów. I dobra, i tak przymierzałam, mówię, kurczę, jak na L-kę to ona jest trochę taka, wiecie, ścisła, mówię, ale może ja mam tyle, wiecie, za dużo, że tak ma być. I teraz patrzę, że no nie dziwię się, <laughs> skoro to jest dziecięca. Ale wiecie co, ja w nią weszłam bez żadnego problemu. Zresztą zobaczycie w stylówach, bo też właśnie będą takie sportowe rzeczy w stylówach. No ale, że wiecie, jedna sukieneczka na razie była na głównie sportowe rzeczy. No to jest i druga sukieneczka, którą po prostu ja musiałam wziąć. I teraz tak patrzę, że to jest dokładnie ten sam kolor, co na koszuli Pawła, czyli właśnie taki piękny pistacjowy. I tak wzięłam, bo jest ten, nigdy nie zapamiętam, co to jest. Czy to jest, to nie jest haft angielski, to jest... Dobra, nieważne, na pewno znowu mi napiszecie w komentarzach, a ja znowu napiszę, postaram się pamiętać i znowu nie będę pamiętać. Masakra jakaś. Bardzo fajna, przede wszystkim zdecydowałam się ją wziąć ze względu na kolor i dekolt, bo ona ma i z przodu taki dekolt, i z tyłu taki dekolt i to będzie na lato po prostu rewelacja. Zresztą ja takie sukieneczki również noszę właśnie zimą i jesienią, tylko po prostu zakładam rajstopy i jakiś sweterek, czy jakąś bluzę na górę, czy nawet jeansówkę i na to później kurtkę zimową. No ja po prostu tak lubię nosić takie rzeczy również wielosezonowo. To jest ASOS i to jest rozmiar 36, więc ona jest taka bardziej oversize'owa, ale jest naprawdę super. Zresztą pokażę Wam ją na pewno w stylóweczkach. I ostatnia rzecz, czyli jak widzicie za te 400 zł wcale jakoś super dużo rzeczy my nie kupiliśmy, ale ostatnią rzeczą jest kurtka North Face'a. Znowu. Tyle tylko, że tym razem wziął ją Paweł. I to jest, słuchajcie, męska kurtka, bo najpierw przypuszczaliśmy, że jest ona damska, dlatego że ten rozmiar XL nie wypada wcale na duży, a niby taki rozmiar to jest. Zresztą zobaczcie, jakie ona ma fajne w ogóle tutaj kolory. No po prostu super, to jest taki ni to szary, ni to fiolet. Ciężko powiedzieć, ma takie bloki kolorystyczne, bardzo fajnie wygląda, jak Paweł ją założy. Przede wszystkim na pewno zobaczycie u Pawła na kanale, gdzieś na filmie. Takie rzeczy, które wiadomo, że one są jakościowe, bardzo fajne, naprawdę wszystkie tu kieszenie, wszystko jest sprawne, zameczki, rewelacja. No bardzo fajnie jest takie rzeczy kupować właśnie w lumpeksach i szczerze Wam polecam. Także zaglądajcie też do Pawła na kanał. Ja się bardzo cieszę, że byłam w końcu w lumpeksach. Fajne rzeczy udało nam się pokupować. Jest szaleństwo, słuchajcie, cenowe szaleństwo.
I już widać to, że jak podnieśli ceny, to ludzi zrobiło się o połowę mniej. I wcale się nie dziwię, dlatego że widzicie, za te parę rzeczy zapłaciliśmy 250 zł. I możecie powiedzieć tak, ale za tą kurtkę byście zapłacili pewnie z 1000, nie wiem, 200, przypuszczam, z samego takiego North Face'a, a tutaj zapłaciliśmy no niecałą stówę. I tak to jest bardzo dużo. Zgadzam się z Wami. No ale jest to North Face. No niestety tu marka się broni, ze względu na to, że tutaj oni mają jakieś swoje technologie, wiecie, nieprzepuszczalność i tak dalej. To już osoby, które jeszcze bardziej znają się na tematach odorowych i mieli do czynienia z tymi ciuchami, na pewno mogliby się wypowiedzieć bardziej. Ja też bardzo się cieszę z mojej kurteczki, jest super. <laughs> Także udało się tym razem, więc przypuszczam, że już nie szukam kurtki. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Taki film na spontanie pokazałam Wam duży haul lumpeksowy z siaty. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Kawa, herbata chyba były dobre, prawda? Także widzimy się w następnych filmach, kochani. Pa!